Witam wszystkich bardzo serdecznie, cieszę się, że jesteście dzisiaj ze mną, a ja przygotowałem na odcinek owocową eksplozję, to jest dzisiejszy pewniak. Trzy zdrapki po dychu, nienadrapane, mega pensja, czarny diament, paradiso, daję jej szansę, jeszcze zobaczymy. I jedną zdrapkę za piąteczkę, neonowe trzynaście. Zaczniemy właśnie od tego pewniaka. Zobaczymy, czy oprócz tej piątki coś uda się jeszcze dołożyć. I linię, którą tworzy wygrywający owoc, to jest kiwi w grze numer siedem. Właśnie go teraz dodrapuję. No i zobaczymy, czy coś jeszcze się dołoży, bo zostały jeszcze dwa symbole. A ty, drogi widzu, proszę nie zapomnij o zostawieniu po sobie śladów w postaci łapki, komentarza. Mile widziana subskrypcja. Kolejne dwa symbole to jest jabłko i banany. To mamy tak, banany, tu jest jabłko, jabłko, banany, banany. No nie, już więcej się nie dołoży, więc wychodzi, że jest jedna wygrana. No oby nie piątka. A, kupiłem dwie te zdrapki. Jedna jest wygrana. A jaka jest wysokość wygranej w zdrapce? Z numerem piętnastym, a jest dziesięć złotych. No, to mnie dziesiątki lubią w tej zdrapce. To fajnie. Kontrolne trzy razy Z, to się wszystko zgadza, bo na piątaka jest trzy razy C. No i kolejną zdrapką jest zdrapka neonowe trzynaście, to już jest zdrapka pełna z numerem czternastym. Poszukuję swoich wygrywających trzynastek, wygrane się sumują. No zobaczymy, czy będzie co sumować. A ja zaczynam od liczby dwadzieścia sześć, później jest dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, osiemnastka, trzydzieści sześć, czternaście, blisko, blisko na wysypisko, dwadzieścia jeden, czterdzieści cztery, kolejne to są dwadzieścia dwa i trzydzieści dziewięć, zdrapka przegrana. No to neonowe to tak powiem szczerze, wziąłem tylko, bo nie za duży był wybór tam u mnie. Dobra, teraz zdrapka Paradiso z numerem dwudziestym czwartym. Zobaczymy, czy dzisiaj coś odda. Poszukuję swoich wygrywających linii. A ja mam tak, rybę i płetwy. Dobra, szukamy ryby, szukamy płetw.
Gdzie tu jest? Zaraz, bo się ryba i płetwy, to co tak by nie było nic. Tu są płetwy. Tu jest rybka. Tu są jeszcze płetwy. I na środku jest jeszcze rybka. Oczywiście za pomijanie przepraszam, ale wy mnie już znacie, więc, więc wiecie, jak to różnie może być u mnie. Napój i lody. Lody. Tu jest napój. Lody, napój. A na dole, dobra, są lody. Jest napój. Nie widzę więcej. To oczywiście nie oznacza, że nie ma. Okulary mam i aparat. Tutaj nie ma okularów i aparatu. A tutaj okulary są, dobra. Kolejne okulary. Tutaj jest aparat. A okularów widzę, że jest bardzo dużo. Okulary jeszcze są tutaj. Dobra, ale więcej nie widzę. Ostatni symbol w tym rzędzie to jest gwiazda, która jest na samym <clears throat> na samej górze. Jeszcze mamy tutaj i tutaj, dobra. I teraz drugi rządek. Co mamy? Palmę i kostium. No kostium to już się na pewno przydaje paniom. Mam palma. Tutaj jest mi kostium. Palma. O, ile palm? Jedna palma. Druga palma. I jeszcze jest kostium. No, zbliżamy się do dyszki. Miło by było, żeby coś wpadło. Oprócz tej piątki w pewniaku. Mamy teraz tak, wodolot i flaminga. Tutaj jest flaming. Tutaj nic nie widzę. Tutaj nie ma. Czyli musi być na dole flaming. Dobra, jest flaming. Tutaj jest wodolot. Kolejne symbole dwa to torba i arbuz. Dobrze, tu jest arbuz. Tutaj mamy torbę. Tutaj nie widzę. Torba i arbuz. Wychodzi na to, że tutaj nie ma. No i ostatni rząd do zdrapania to jest żółw, kotwica. Tutaj jest żółw. Dobra, żółw, kotwica. Tutaj jest kotwica. Tutaj nie ma żółwia ani kotwicy. A na dole jest kotwica, ale żółwia ja przynajmniej nie widzę. No jeszcze parę szans jest, zobaczymy. Będzie to będzie, nie to To wiadomo. Deska i piłka. Deska i piłka. Tutaj nie ma, nie ma, nie ma. Deska i piłka jest tutaj. Piłka. Gdzie jest deska? Deska, deska. Tu jest deska. Po jednym teraz dali. No zostały trzy szanse jeszcze. Ja mam słoneczko i wiadro. Wiadro, słońce, wiadro. Tu ani wiadra, ani słońca. No i co? Będzie coś? Jest delfinek. Jest! Rzutem na taśmę, drodzy widzowie. Popatrzcie. Wow, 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 wow. Jest dwadzieścia złotych, ale się bardzo cieszę. No bo co? No bo będzie już do dołożenia na kolejny odcinek. Czyli dwadzieścia pięć złotych już jest. Dobra, sprawdzam kontrolne. Kontrolne to G. Chyba się zgadza, bo na trzydzieści jest chyba N, ale nie jestem pewny. Dobra, teraz weźmy co? Weźmy czarny diament. No humor się poprawił, bo już nie będzie w tej drugiej części na, na pusto. Poszukuję wygrywających liczb, poszukuję również tutaj jest gwiazdy, czy tam jakiegoś tego, który daje przed kwotę, oraz diamentu, który daje wygraną razy dwa. A moje wygrywające liczby to dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, szesnaście oraz dwadzieścia pięć. Dobrze widać? Chyba dobrze. Dobra, a ja zaczynam od trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, piąteczka nie ma, trzydzieści siedem, <clears throat> przepraszam, nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, następnie jest dwadzieścia sześć oboczek, trzydzieści osiem nie ma, trójka, dwadzieścia dwa też oboczek, jedenaście nie ma, zmiana końcówki sprzętu i lecę. A mam piętnaście, którego nie potrzebuję, to obok. Następnie trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, czternaście, dziewiętnaście również nie ma. Później co mamy? Siódemeczkę nie ma.
trzydzieści dwa nie ma, ósemki nie ma, dwanaście nie ma i trzydzieści trzy nie ma, czyli zdrapka jest przegrana. Jeżeli tu będą kontrolne, to tak na szybko je tylko tutaj nie ma, ale wydawać by się mogło, że nic nie przegapiłem. I ostatnią już dzisiaj zdrapką jest mega pensja. Pokładam w niej nadzieję, chociaż na dychę. Szukam swoich wygrywających liczb albo dwóch napisów pensja. No to by było super. A co będzie, to zobaczymy. A moje wygrywające są tak: trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, czterdzieści pięć. Ciężko się drapie, coś zleżała chyba ta warstwa. I czterdzieści osiem. Dobrze, by tak tutaj, o tutaj, dobrze, to zaczynam od piętnastki, której nie ma. Następnie jest czterdzieści sześć, nie ma. Szóstka nie ma. czterdzieści trzy nie ma. trzydzieści siedem nie ma. dwadzieścia osiem nie ma. Piątka, jedynka, dwadzieścia dwa, obok znowu, trzydzieści osiem. Kolejne to są tak, czterdzieści siedem oboczek, trzydzieści dwa oboczek. No i teraz co będzie? dwadzieścia dziewięć, ósemeczka również nie ma. Moja osiemnastka, ale to też nic nie daje. Dobra, czterdzieści cztery nie ma. Obokowo dzisiaj w tej widzę. Dwunastka. Tu jest szesnaście. Tak, napis mega pensja, potrzebny mi jak. I dwadzieścia pięć nie ma, czyli zdrapka jest przegrana. No ale nie jest tak, tak źle znowu, no bo Paradiso dało. Dobra, drodzy widzowie, ja robię podsumowanie. A podsumowanie to co ja tutaj mam? Przegrał czarny diament, przegrał, tak? Potem neonowe trzynaście, może nie w tej kolejności, ale przegrał. Pensja przegrała, <clears throat> ale wygrane zdrapki.
Owocowa eksplozja dała wygraną w wysokości dziesięć złotych. No to już przyzwoicie, jak na lotto oczywiście. No i dzisiaj najwyższa wygrana jest w zdrapce Paradiso, bo udało się rzutem na taśmę znaleźć delfina i tutaj jest dwadzieścia złotych. Także trzy dyszki na pomnożenie będzie. Ja Wam, drodzy widzowie, serdecznie dziękuję, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz pozostawienia łapki uniesionej w górę, komentarza, co tam chcecie. Także ślicznie Wam jeszcze raz dziękuję. Żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.